Cześć widzowie. Oczywiście z tej strony oczywiście jakby kto inny, tylko G R Marchocice we własnej osobie was wita wszystkich. Yy, wypożyczyłem ciągnik, żeby w końcu skończyć te pola. Na pewno nie będzie ten ciągnik nie zawita, tylko trochę wiadomo większy, ale no, żeby tylko troszkę podgonić prasę, bo Deutz-Fahr, Deutz-Fahr sobie do, doskonale radzi z pługiem tam na tym hektara. Tak, z tamtej strony będę chciał jeszcze dokupić dwie działki. Zobaczymy, co będzie, tylko trzeba, no wiadomo, my się już tak, siewnik nawet wystarczy na te moje hektary, ale co z resztą maszyn właśnie. Zobaczymy, jak to tam będzie szło, widzowie, oczywiście. Mm. Ja bardzo się cieszę, że już mamy osiemset subskrypcji, osiemset trzydzieści dziewięć, jak sprawdzałem, to było. Bardzo, bardzo się cieszę, widzowie. Pomóżcie mi dobić wspólny tysiąc i będzie fajnie. Jutro będę miał montowany dysk, dysk. Za parę dni będę jeszcze chciał dokupić sobie ramu, żeby komputer był już w, w pełni, w pełni sprawny. Tym to idzie robota. No. Także widzicie, widzowie. My sobie elegancko jeździmy. Tym to idzie robota, nie tak jak tamte. Także widzicie, tu tutaj nie ma jakiegoś dużego pola, tam też, no. To jest jakieś chyba dwa hektary, nie? Nie, dziewięćdziesiąt arów, aha, dobra. Także widzicie, nie mam dużo tutaj pola. W tej działce akurat, no nie? Także widzicie, widzowie, jak tutaj to wszystko elegancko wygląda. Wygląda naprawdę znakomicie. Znakomicie to wszystko wygląda. No i co? Opuszczamy maszynerię i lecimy dalej.
No i to, to mogę wam trochę ze środka też nagrać. Także widzicie, widzowie. Dzisiaj nie chcę jakiegoś długiego odcinka robić, bo ja zaraz będę miał swój ulubiony, swojego ulubionego live'a, swojego tego ulubionego youtubera, swojego live'a i chciałbym na nim zawitać. No, bo to jest mój przyjaciel, tak? Którego bardzo szanuję, jego dziewczynę też szanuję. Także naprawdę spokoczko, nie? Mianowicie teraz rozmawiałem przez chwilę z moją dziewczyną. Wylądowała w szpitalu. Myślałem, że jej siostra ściemnia, ale nie wylądowała, ale jutro już powinna chyba wracać do domu, z tego co wiem, to, to bardzo się z tego cieszę. Jutro już powinna być w domu. Naprawdę, no tam niby, że ona jest na tym, no ale ona ma covida, no możliwe, że ma, no ale ona nie, ma jakieś słabe tam te objawy, nie, nie przechodzi jakoś mocno tego covida, nie? No zależy, każdy przechodzi go inaczej, więc... Ale dobra, nie gadajmy o tym. Daria i... no... Moi youtuberzy, ja mam dużo ulubionych youtuberów, bym mógł wymieniać. Ziemniak. Mógłbym wymieniać naprawdę. AgroTeam Lubelskie. Case Team Lubelskie. Łódzki Team. Ale po co mam tutaj siedzieć i przedłużać odcineczek? Jest ich naprawdę dużo. Wujek Bohun na przykład. Lucek Mów po ludzku. Gaming Szczała. To są tacy youtuberzy, z którymi tym, których oglądam od najmłodszych lat. Chyba pierwszy youtuber z takich, to, których oglądałem, to był Wujek Bohun właśnie. Później właśnie zacząłem Lucka, Mów po ludzku oglądać i później Bartasa, no i to tak po kolei było, no. Także widzicie, widzowie. Także sobie Ursusa wypożyczyliśmy, żeby zobaczyć, jak robota nim, czy nadgonimy. Nadgoniliśmy trochę roboty Ursusem, ale to nie będzie ciągnik, który będzie w zupełności będzie kupiony po żniwa. Tamte ciągniki będę sprzedawał. Albo zobaczymy, jak będą planować pola, no nie? Bo on, ten ciągnik zostanie pół, do, u nas zostanie wtedy. Ten siewnik u nas będzie tylko wtedy, co nie?
Tak, czy to, ten ciągnik będzie większy, będzie zapewne będzie większy, żeby to tam kultywator był przynajmniej ze sześć siedem metrów pod ciągnik, więc także no. Także widzicie, ja sobie talerzuję, niektóre działki po prostu oram, żeby to tam było na głębokomorkę. Większość ciągników zostaje. Tak, zostaną tymi, będę wszystko uprawiał tym, żeby nadgonić Deutz-Fahrem będę siał, bo on tam piętnaście na godzinę sieje, bysiur to. Zobaczymy jak to, nie wiem jak to da radę z tym siewnikiem, z tym sześciometrowym, ale powinien sobie znakomicie dawać radę, bo on silny jest, więc. Także widzicie widzowie, ja sobie elegancko talerzuję. Ja się martwię o Darię, ona też o mnie. Ona bardzo lubi, jak ja jej śpiewam. Ale ja, ja i Daria już chyba na zawsze, zawsze razem, nie? Więc naprawdę, naprawdę, także widzicie. Zobaczymy, co będzie z moją osiemnastką. Oby Daria przyjechała, no. Także widzicie widzowie. Pada, pada, ja nie umiem, no przyspieszałem czas, ale to, to pada przez cały dzień. Także widzicie widzowie, my dziewięćdziesiąt jeden arów sobie, sobie elegancko tego, elegancko zbieramy. Także no. Także no. Także widzicie widzowie.
Także widzicie, widzowie, jak tutaj to wygląda elegancko. Elegancko to wygląda, no. Staram się, żeby to w miarę wyglądało też przy okazji. Dobra, opuszczaj wały i lecimy. Widzicie, widzowie, dużo tego nie ma, tych hektarów jeszcze. Będę... To powiecie, że ja tą słomę, ale jak policzyłem słom, y, tych, przepraszam, widzowie, bekło mi się. Jak policzyłem belki, które sprasowałem z tamtego pola i z tamtego, co jest tam hektar ten, to ja dużo mam jeszcze balotów na tym, na wiacie, nie? We wiacie, więc stwierdziłem, żebym miał tego tyle, że nie miałbym co robić, więc także sobie ładnie stależujemy działkę i powinno być dobrze. Będziemy chcieli większe maszyny, widzowie, dlatego że widzicie, cały czas się areała zwiększa. trzy metry, no i już ciężko, żeby maszyny robiły po trzy metry, no nie? Przynajmniej ze sześć, tak jak siewnik, no nie, żeby miały. Także widzicie, widzowie, jak tutaj u nas to wygląda. Jak się zacznie sezon na wiosce, już jak będą prace jakieś tam, sianokosy, to postaram się dla was jeździć i nagrywać po prostu filmy. To będę dostawał od wujka cynki. No i będę jeździł i nagrywał dla was filmy. Dlatego, że no jeszcze parę miesięcy. Nie wiem, czy będziemy siać zboże jare. Może coś się zasieje, ale koło czwórki może da, więcej nie da, więc bo u nas te jare to nie za bardzo. U nas jarych nie ma, więc no wujkowie to tam tylko głównie o zimę sieją, więc. Ale dobra, lecimy. Yy, także widzicie, widzowie, no to tak wygląda. Ja trenuję oczywiście, dalej mogę wam pokazać, o. Patrzcie. O, łapa ciężko pracowita, yy, pracowita. Yy, kiedyś się, bo nigdy na M M A nie pójdę, więc nie o to chodzi, tylko ja nie lubię przemocy, więc Także no. Także no. Także sobie zrobimy elegancko działkę. Po żniwach może kupimy jakiś sprzęt, zobaczymy. Zobaczymy, na co mnie będzie stać. Oczywiście już na, na słomę nie będę kosił. Może tylko z dwa pola na słomę, a tak to już nie będę kosił. Nie będę kosił, bo tej słomy nam tyle nie potrzeba. A żeby my jeszcze w sumie dodatkowo by mogli grabić i sprzedawać to, wypożyczać to. I pomyślimy, nie? Aby zarobić dobre pieniądze. No, mogliby też tak zrobić, nie? Ale dobra, widzowie, także widzicie. Także sobie talerzujemy. Także, także elegancko w miarę. Także widzicie, widzowie, my sobie talerzujemy. Chcę sobie stalerzować działeczkę. Pilnuję tego czasu, żeby skończyć. Mianowicie, widzowie, już wam tłumaczę, co się tam dzieje. Ja tam jestem szczęśliwy, że w końcu sobie znalazłem dziewczynę, na której mogę naprawdę zaufać w stu procentach. A w tych czasach znaleźć taką dziewczynę, która nie będzie chciała mieć tatuaży, nie będzie piła, paliła, no po prostu rzadkość. Daria właśnie taka jest. I, i to mi się w niej podoba. I lubi, rzadko, mało się maluje. Nie nakłada te y, makijażu tak dużo jak niektóre dziewczyny. I to mi się właśnie w niej bardzo podoba. Tak, skończymy tu, tu przejazd, tam przejazd i jedno pole będzie zrobione. Będzie zrobione elegancko, film też by powinien być kozak. Teraz już mnie powinno lepiej słychać, nie wiadomo. Także, no. Także widzicie, widzowie, jakość już jest nawet lepsza w nagrywaniu. Także, no naprawdę jestem z siebie dumny, że udało mi się to wszystko ładnie poustawiać.
Czekaj. Nie mam za bardzo tutaj miejsca, dlatego muszę wyjeżdżać w, na pole, z pola na asfalt i dopiero się starać cokolwiek wykręcać, ale mi to tam nie przeszkadza. Dobra. Także widzicie, widzowie, jak tutaj to wygląda. Także widzicie. Także no. Hmm. Także widzicie, no. Ja i Daria jesteśmy ze sobą szczęśliwym związkiem, co prawda z krótkim stażem, ale bardzo zależy nam na sobie, więc Daria fajna dziewczyna jest, no. Tak, tak, tak. Także widzicie, widzowie, my tutaj sobie talerzujemy elegancko. No, talerzujemy dlatego, że trzeba to wytalerzować. Nie, że musimy, ale musimy. No, trzeba to wytalerzować. Pola już naprawdę ubywa od tych przejazdów wszystkich, także to pola już zostało naprawdę mało, jak chodzi o, o talerzowanie. Tak, tutaj gdzie nie, gdzie popoprawiać tylko te przy tych i ty tam przy tym, przy tym lesie, no nie? Tam się później popoprawia, więc a także no, także widzicie, my sobie talerzujemy. Ja Darię kocham i będziemy chyba już na zawsze razem, z tego mi się wydaje, bo codziennie gadać, że nawet i dwa dni dłużej, więc także.
Także no. My sobie talerzujemy. Tak, talerzować trzeba to stalerzować. Dlatego, że trzeba uprawiać na czymś. A jak ziemia będzie nieuprawiana, to będzie ugór, no. Na pewno poleci siewni, ork. Nie no, już orki nie będę stosował, bo to be, uprawa bezorkowa, spróbujemy w tym roku bezorkowo. Na niektórych polach są już orki powykonywane, na tych nie będzie, dlatego że po prostu już by się nie pomieścili w tym, to te ciągniki, nie, no nie wiem, nie, ile one. Naprawdę trzeba kupić mocniejszy ciągnik. Mocniejszy ciągnik, nie wiem ile koni, przynajmniej ze sto dziewięćdziesiąt, taki naprawdę. Mo-, możemy teraz zobaczyć sobie te ciągniki, może jeszcze ze średnich zobaczymy, bo tutaj na pewno nie z tych. O, ja już bym obstawiał z tych. O, bo to y, taki bym obstawiał na nasze hektary, taki, no nie. Po sto trzydzieści tysięcy dobra. O, dobra. Także widzicie, widzowie. Dużo nie mam no, do poprawiania. Ja kocham Darię, więc...
Zrobić.
Także no.
No, miłego.
Także łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. To by było na tyle w tym odcinku. Na razie, trzymajcie się, no do zobaczenia.